Także koniec sezonu nastąpił i wylewamy wodę z basenu. Mogłem tradycyjnie wypustami, ale zrobimy to bardziej efektownie. Rafał, pokaż to tam <laughs> na kamerze.
Ja tam nie wejdę. Łap tego.
Co?
Poszło.
Baby Shark.
<laughs> Tak czułem, ty.
Także podlewanie mamy załatwione. Tutaj ładnie płynie rzeczka. A, sąsiad też podlany.
What?
O. No to 4,5 kubika tylko. No.
No.
Co, Rafał, zalało cię?
Ból, ból. No, troszkę.
<laughs> No, nawaliło trochę wody. Fala tsunami poszła.
Trzeba to sprzątnąć. Już noce chłodne, woda zimna, dzieci się kąpać nie będą. Ja tym bardziej. Także to by było na tyle. Basen już wstępnie opłukany, tam wiadomo, to jest dno, to nie musi być idealnie. Tak wygląda miejsce po basenie. Aż porosły glony jakieś takie. I co rok w ten sam sposób postępuję z tym basenem. Trawa zaraz tutaj odrośnie, ale to już będzie taka słaba trawka, nie taka jak na trawniku, chociaż teraz coś ten trawnik w ogóle mi tak zbiedniał. Ale o co mi chodzi? O to mi chodzi, że w końcu będzie musiał Maciek zainwestować i kurde zrobić tutaj jakieś takie twarde podłoże i równe, bo to jest bardziej w tą stronę przechylone. W sumie dobrze do wylewania wody. Ale to mi się nie podoba. Jakąś ładną kosteczką trzeba to wyłożyć. A może nawet troszkę szerzej, może jakiś większy basen. Także tak wygląda Maćka demontaż basenu na jesień. Jeszcze pompki trzeba schować, rurki, bananki porosły. Dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się, cześć.